Cześć, witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę wam, jak stworzyć prostą grę yy, o nazwie Balonik na Scratchu. Przypominam o subskrypcji, łapeczce w górze. No i nie przedłużając, tworzymy nowy plik. Dobra, zacznijmy od tego, żeby usunąć tego duszka. Bierzemy oczywiście duszka Balloon One. Zmniejszamy go sobie tak mniej więcej do czterdziestu pięciu. Jak chcecie, jak możemy tak pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, coś około tego. Yy, dobra, zacznijmy skrypt tworzyć. Kiedy kliknięto, yy, zmienne, tworzymy sobie zmienną punkty dla wszystkich duszków. Dajemy yy, ustaw punkty na zero. Następnie dajemy tutaj w ruch idź do losowa pozycja, powtarzaj aż, <clears throat> nie, powtarzaj aż. I teraz tworzymy zmienne czas jest dłużej, stawiamy sobie ten czas tutaj i powtarzaj aż, bierzemy czas wyrażenia, dajemy czas równa się zero. I wstawiamy to całe tutaj. Teraz dajemy wygląd, pokaż i dajemy moje bloki, balon. Dobra, pyk i dajemy tutaj balon. W definiuj balon dajemy jeżeli i w przeciwnym razie i dotyka wskaźnik myszy. Ogólnie teraz wytłumaczę, ta gra będzie polegała na tym, że będziemy mieli balon i musimy na niego najechać myszką i on wtedy jakby zniknie i pojawi się w innym miejscu. Dobra. Teraz, jeżeli dotyka wskaźnik myszy, dajemy zmień punkty o jeden, że jak dotkniemy, to dodaję jeden punkt. O, zapomniałem jeszcze, musimy dać yy, w tle Żeby, dobra, zróbmy tak, yy, tło na tło jeden i tutaj ustaw czas na, niech będzie pięćdziesiąt sekund. Yy, bierzemy zdarzenia, yy, yy, kontrola, sorry. Zawsze czekaj jeden sekund, zmień czas o minus jeden w zmiennych, zmień czas o minus jeden. Teraz, jeżeli mm, jeżeli tutaj tak samo czas, wyrażenie równa się zero, wkładamy to tutaj, to zmień tło na tło dwa i tutaj teraz bierzemy, wchodzimy w tła, dodajemy nowe, no i yy, tworzymy napis koniec gry, czy coś tego typu. Możemy sobie ten napis zwiększyć troszeczkę, żeby był bardziej widoczny. Dajemy na środek i skrypt, yy, zmień tło na tło dwa, a następnie zatrzymaj wszystko. Tutaj mamy zatrzymaj wszystko w kontroli. Dobra, teraz idziemy do balonu jeden i dobra, robimy tak w przeciwnym, tutaj jak jest zmień punkty o jeden, dajemy ukryj, dajemy, gdzie jest ukryj, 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 tu jest, ukryj i ruch leć przez zero na przykład, no coś, coś typu zero przecinek dwa, kropka dwa, do losowa pozycja. W przeciwnym razie, jeżeli nie dotyka wskaźnika myszki, yy, dajemy tutaj moje bloki i balon. I teraz jest tak, że jeżeli a jeszcze coś trzeba zrobić. Pyk, no działa. Jeżeli dotyka, to idzie do losowej pozycji. Wszystko śmiga pięknie, ładnie. Jeszcze trzeba trochę tak doszlifować. I kiedy kliknę, to zawsze zdarzenia. Ja robię sobie tak, że zawsze tworzę blok yy, krawędź. Bierzemy krawędź, dajemy, definiuj krawędź. Sobie to trochę przesunę w dół. I kontrola, jeżeli dotyka, dotyka wskaźnik myszy, to idź, nie, jeżeli dotyka krawędź, tutaj zmieniamy na krawędź, na krawędź. I żeby szedł do losowej pozycji. I teraz, jeżeli dotknie krawędzi, to będzie taki szybki przeskok z krawędzi do, do innej pozycji. No i działa, wszystko śmiga pięknie, ładnie. Teraz przejdźmy do, drugie, do drugiego tematu, czyli do takiej ulepszonej trochę wersji balonika. I plik y, zapisz jako kopię. Teraz stworzy nam się kopia balonika. Tutaj robimy ulepszona wer wersja. Proszę bardzo. Teraz jak mamy już tutaj cały skrypt z balonikiem, musimy jakby, ja chciałem tutaj w tej ulepszonej wersji zrobić tak, żeby tego balonika trzeba było kliknąć. Żeby to zrobić, <clears throat> należy tutaj nie, kilka rzeczy pozmieniać, naprawdę malutko. Proszę bardzo, już pokazuję. Tutaj zmieniamy. Bierzemy to. <clears throat> To, bierze, to ukryj bierzemy. Dajemy tak. To się nie przyda. To się też nie przyda. Dobrze, to też się nie przyda. W ogóle to się nie przyda wszystko. Mm, tylko krawędź zostawimy. Tak, bierzemy to. Dźwięki. Bierzemy sobie nowy dźwięk. I jakiś ten skrypt, dźwięk, zagraj dźwięk boing. I bierzemy zdarzenia, kiedy ten duszek kliknięty. Tutaj zapomniałem wcześniej powiedzieć, yy, Trzeba tutaj i w tamtym baloniku, i w tym dać zatrzymaj wszystko pod tym. Yy, będzie wszystko działało pięknie, ładnie. Jeszcze zagraj dźwięk boing dajemy, jest git, wszystko pięknie, ładnie. I teraz sprawdźmy, czy działa. Jeszcze takie, dla, dla takiego ulepszenia, zamiast iść do losowa pozycja, można zmienić na leć przez zero kropka trzy do losowa pozycja. Będzie jeszcze lepszy efekt. Albo nie, nie tu, tu zostawimy, ale tu, tu trzeba zmienić leć przez zero kropka trzy. Pomyliłem się, jak zawsze. Pyk, wszystko działa. Wróćmy teraz do tamtego balonika. A, trzeba zapisać, pamiętajcie o zapisywaniu. Teraz tak, tutaj zapomniałem powiedzieć, że trzeba tutaj dołożyć zatrzymaj wszystko. No i ogólnie ten balonik jest teraz gotowy. Możecie tutaj coś dodawać, jakieś tło zrobić. No po prostu wszystko działa. Jeżeli widzowie chcecie więcej takich filmów ze Scratcha, stworzenia gier, to jak najbardziej piszcie w komentarzach, zostawiajcie suba, łapeczkę, wbijajcie na Discorda, link w opisie. No i co? No cześć!